Początek trwającej do dzisiaj mody na emoji datuje się na rok dwa tysiące jedenasty, kiedy to ikonki te zostały wprowadzone na telefony iPhone. Od tamtej pory kolorowe buźki i inne obrazki zdają się pojawiać dosłownie wszędzie. Nie wiem, czy jest to powód do dumy, czy nie, ale niewątpliwie najpopularniejszym emoji stało się to przedstawiające kupę. W związku z tym w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was listę dziesięciu najśmieszniejszych rzeczy związanych z kupą emoji. Numer dziesięć. Trzyletnia dziewczynka z Missouri o imieniu Audrey od miesięcy upierała się, że chce, aby jej zbliżające się przyjęcie urodzinowe odbyło się w klimacie kupy emoji. W przeciwnym razie imprezy nie będzie chcieć w ogóle. Jako że bycie dobrym rodzicem opiera się w pewnej mierze na akceptowaniu swojego dziecka takim, jakim jest, matka Audrey, Rebecca, spełniła prośbę swojej córki i zorganizowała jej najbardziej gównowartą imprezę na świecie. W kształcie kupy emoji znaleźć tam można było balony, ciasteczka, tort urodzinowy, a nawet piniatę z czekoladowymi cukierkami w środku. Nie mogło też zabraknąć pierdzących poduszek. Nad przebiegiem imprezy czuwała oczywiście matka, również przebrana za kupę. Numer dziewięć. Pewien student z Uniwersytetu w Connecticut pochwalił się w internecie takim oto zdjęciem. Jakiś anonim przemalował skałę stojącą na jego kampusie tak, aby wyglądała jak kupa emoji. Co ciekawe, nie jest to odosobniony przypadek. Takie, że tak powiem, twarde kupy możemy znaleźć w wielu miejscach na świecie. Na przykład taka gigantyczna kupa góruje dumnie nad San Francisco w Kalifornii na wzgórzu Bernal. Chociaż nie wiem do końca, czy wciąż góruje, czy przypadkiem nie zjadły jej już muchy. Numer osiem. Jeśli myśleliście, że większego gówna niż maska konia kupić już nie można, maska w kształcie kupy emoji udowodni wam, jak bardzo jesteście w błędzie. Maska ta może posłużyć wam nie tylko jako przebranie na Halloween, czy prezent dla kolegi, który zawsze ma głowę pełną gównianych pomysłów, ale również aby uświadomić co niektórym dziewczynom, jak wyglądają, kiedy przesadzą z makijażem. Jak reklamuje maskę producent? Nie spuszczaj kupy, noś ją. Numer siedem. W dwa tysiące czternastym roku podczas trasy koncertowej Prismatic Katy Perry uraczyła swoją publiczność gigantyczną kupą. Ale nie bójcie się, artystka nie walnęła kupy na scenie. Chociaż jest artystką, więc jej wolno. To tylko olbrzymi balon przedstawiający kupę emoji powiewał nad publiką i okazjonalnie się o nią obijał. Numer sześć. To się dzieje naprawdę. Oto woreczki na psie kupy, sygnowane kupą z internetu. Kupa emoji dodatkowo chwali nas, że posprzątaliśmy. Na woreczkach możemy przeczytać: dobra robota, zrobiłeś to, bohaterze. W opakowaniu znajdują się dwie rolki po piętnaście torebek. Numer pięć. Jak to mówią, odpowiedni gadżet na odpowiednim stanowisku. W dwa tysiące szesnastym roku na Kickstarterze ruszyła zbiórka na przepychaczkę do kibla w kształcie kupy emoji. Dwóch projektantów za to odpowiedzialnych najwyraźniej bardzo się nudziło. Jak sami mówią, cały projekt narodził się ze zwykłego żartu. Ale tak poważnie, naprawdę ktoś używa przepychaczek do kibla aż tak często, aby stały na widoku i robiły za dekorację? Czy naprawdę chcemy dawać wszystkim do zrozumienia, że robimy aż takie duże kupy, Że praktycznie każde ładowanie kończy się obciążeniem systemu? Numer cztery. Nie ma to jak relaksować się na pływającej kupie gówna. Oto materac, którym na pewno zaimponujecie każdej lasce noszącej pieluchomajtki. Przy okazji taki materac może stanowić idealną lekcję fizyki dla dzieci. A mianowicie, że jeśli kupa jest zdrowa, to zawsze będzie unosić się na wodzie. Numer trzy. Były już woreczki dla psa. Teraz przebranie dla psa. Chcielibyście mieć w domu taką małą chodzącą kupę emoji? I przy okazji bardzo ważna kwestia. Czy gdyby taki pies walnął kupkę na podwórku, to czy dalej trzeba by było po nim sprzątać? Czy byłaby to już część przebrania? Wiecie, rekwizyt, zwykły performance. Numer dwa. Pamiętacie, jak w odcinku o dziesięciu rzeczach, które powstały dzięki modzie na Pokémon Go, pokazywałem wam ludzi, którzy pod wpływem emocji i odpowiedniej promocji w studiu tatuażu wytatuowali sobie Pokémony? Chyba nie sądzili, że moda na tę grę skończy się aż tak szybko. Pewnie niektórzy z nich teraz bardzo żałują. Ale to i tak nie to samo, co za kilka lat będą czuć osoby, które zdecydowały się, aby na swojej skórze uwiecznić kupę. Rozumiem, że obecnie to całkiem fajny symbol, ikona social media, ale za jakiś czas kupa znowu stanie się zwykłą kupą i przyszłe pokolenie, widząc was z takim czymś na ręku, pomyśli sobie co najwyżej, że pewnie przegraliście zakład. Numer jeden. I na koniec trochę bardziej humorystycznie, czyli zdjęcie, na które natknąłem się przy okazji robienia tego odcinka. Nad zdjęciem widnieje podpis. Ta kupa emoji zamówi zaraz burrito z fasolą. Rzeczywiście trzeba się trochę przyjrzeć, aby wiedzieć, o co tutaj dokładnie chodzi. Ta brązowa masa, która poważnie wygląda jak kupa, to w rzeczywistości ręka jakiegoś murzyna, który robi to co najlepiej, czyli stoi w kolejce do meksykańskiego fast fooda. Okej, dzięki, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Upewnijcie się jeszcze, że nie przegapiliście poprzednich, między innymi dziesięć najfajniejszych łóżek na świecie, w których na pewno chcielibyście spędzić choć jedną noc. Zobaczcie też najnowsze filmy na moich innych kanałach, które prowadzę, kanale z animacjami, Polish Sausage oraz Wyznania do wysłuchania. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!